Witam w kolejnym filmie, w którym pokażę, w jaki sposób zorganizować sobie ocenianie w przypadku, gdy w jednym kursie mamy na przykład i wykład, i laboratorium, tak? Czyli powiedzmy, mamy studentów, którzy uczęszczają tylko na laboratorium i chcemy ich oceniać tylko w laboratorium, tak? Nie chcemy mieć sytuacji, że ci studenci będą mieli 0 punktów za jakieś tam aktywności w wykładzie i tak dalej, i tak dalej. I to nam będzie zaniżało całą ocenę końcową, gdzieś tam tę punktację na Moodle i tego nie chcemy. Czyli co musimy zrobić? Musimy sobie przejść do ocen. Z lewej strony klikamy sobie i w miejscu, tutaj mam jakiegoś jednego studenta, i w miejscu konfiguracja wchodzimy sobie tutaj i dodajemy kategorię, czyli będziemy sobie tworzyć kategorię dla naszych konkretnych rzeczy. To też możemy wykorzystać, jeśli mamy na przykład gdzieś tam jakąś grupę studentów, dla których przygotowujemy jedne zadania, grupę studentów, dla których przygotowujemy inne zadania i tak dalej, i tak dalej. Także tu już w zależności kto co potrzebuje, to sobie tak to zorganizuje. Ja sobie zrobię kategorię laboratorium, zapisuję sobie i zrobię sobie kategorię wykład na przykład. O, przepraszam. I sobie wejdę, zrobię sobie kategorię wykład. Ok, kategoria nadrzędna to ma być cały czas to moja główna nazwa kursu, tak? I teraz mamy coś takiego, że mamy tutaj póki co wszystkie aktywności, czyli jakieś te nasze aktywności z laboratorium i jakieś aktywność z wykładu, tak? Czyli na chwilę obecną wygląda to nie tak, jak powinno. Powiedzmy, że mamy naszego studenta i nasz student ma oceny z aktywności tutaj jednej i aktywności drugiej i to są aktywności, jeśli sobie przejdziemy do aktywności sprawozdania, widzimy, że jest 0 i to są aktywności z samego laboratorium, tak? Czyli powiedzmy, że to jest student, jest w mojej grupie laboratoryjnej i ma tylko tu punkty i tu punkty. W tych dwóch aktywnościach w wykładzie aktywności nie ma, bo ma wykład powiedzmy z inną osobą i tyle. I co robimy? Przechodzimy do naszych zadań w naszej sekcji laboratorium, tak? Czyli sobie klikam w pierwszą aktywność, włączam sobie edytuj ustawienia, czy to mogę inaczej zrobić też i przechodzę sobie do ocena, w tym miejscu rozwijam sobie i kategoria ocen ustawiam na laboratorium. Zapisuję, wróć do kursu. Możemy to oczywiście zrobić też w ten sposób, że sobie włączamy tryb edycji i sobie przechodzimy do danej aktywności, sobie klikamy edytuj ustawienia, także w dwojaki sposób. Tutaj sobie też zmieniam aktywność na kategoria ocen laboratorium. Zapisuję, wracam do kursu, a moją aktywność z wykładu sobie ustawiam jako aktywność, jako kategorię z wykładu, tak? Czyli sobie w tym miejscu kategoria ocen wykład. Zapisujemy, wracamy do kursu. I jak to teraz wygląda? Jeśli sobie przejdę do ocen, to będę już miał coś takiego, że mój student ma w sekcji laboratorium 10 punktów zdobyte, tak? W sekcji wykładowej 0, generalnie w całym kursie 10. I tutaj w całym kursie nie będzie mnie interesowało już, bo cały kurs to będą wszystkie punktacje i z wykładu, i z laboratorium, i z projektu, i z czegokolwiek jeszcze byśmy mieli, to będzie wszystko podsumowane, więc w tym przypadku już mnie to nie interesuje. Patrzę tylko tutaj na sekcję laboratorium, bo to jest student, który uczęszcza tylko u mnie na laboratorium. I co dalej? Oczywiście możemy sobie zrobić coś takiego, że możemy sobie wyeksportować dane oceny, tak? Czyli wyeksportujemy sobie to na przykład do Excela i ja sobie wyeksportuję tylko, i tutaj jest jeden pewien problem, w kategorii laboratorium. Niestety te kategorie tutaj nie są nazywane tak, jak mieliśmy to w tamtym miejscu, tak? Ja wiem, że to jest pierwsza kategoria, to jest laboratorium, druga kategoria to jest wykład, bo to jest kolejność dodawania, także wiem, że tutaj jest kategoria laboratorium. Sobie zaznaczam kategorię laboratorium, w opcjach formatu sobie wyeksportuję też nazwę oceny i na przykład procentowe, tak? Czyli tam powinno nam wyjść 100% i ocenę BDB w sensie piątka. Z tego względu tutaj sobie to pobieramy. Z tego względu, że nasza skala oczywiście, przepraszam, nasze nazwy ocen się nie zmieniają, tak? Czyli tutaj to mamy tak, jak mamy ustawione na całym Moodle'u czy w naszym kursie. I jak to wygląda w naszym Excelu? W naszym Excelu to wygląda tak, że mam imię, nazwisko mojego studenta, tak, numer ID, tutaj będzie numer indeksu. Ja indeksu tutaj nie mam podanego, bo sobie tego nie zmieniłem i sobie tutaj porozwijamy oczywiście mail studenta. Suma laboratorium to jest to, co mnie najbardziej interesuje, tak, czyli punktacja, czyli miał 10 punktów, w sumie 100% i tu wychodzi ocena 5. I z tymi wartościami oczywiście możemy sobie to nieco przerobić, powiedzmy, wyeksportować do CSV-ki i już go na gotowo podrzucać do USOSweba, sobie w ten sposób uzupełniać oceny, tak? Czyli żeby sobie ręcznie nie wpisywać tych ocen do USOSweba, tylko zaimportować sobie gotowy plik CSV i to też pokażę już, ale to dopiero w momencie, gdy będziemy już oceny wstawiać, tak żebym teraz tam niczego nie namieszał, chociaż chyba jeszcze nawet są zamknięte te możliwości z importem ocen z CSV. Także to tyle. Tak jak widzimy, da się to w prosty sposób zrobić, więc jakby możemy mieć w jednym kursie kilka różnych aktywności, takich jak na przykład wykład, laboratorium i tak dalej, i tak dalej, i sobie podzielić, czy mieć studentów z różnych grup laboratoryjnych u różnych prowadzących, tak, także sobie też nazwiemy wtedy na przykład laboratorium prowadzący X, laboratorium prowadzący Y i sobie dane aktywności wrzucamy do konkretnej kategorii. No i tyle. Pozdrawiam.